I dalej budujemy swoją pewność siebie. Jak już poprosiliśmy, zapewne dostaliśmy, bo mamy piękne oczęta i wszyscy chcą spełnić naszą prośbę, no to wypada podziękować. A dlaczego podziękować? Dlaczego to te drugie nasze ważne słowo buduje naszą pewność siebie, pomaga w tym? Bardzo prosto, bardzo prosto, na podobnej zasadzie, na której to pierwsze, pierwsze słówko, na, na podobnej zasadzie, na której prośba buduje naszą pewność siebie. Jeśli ja dziękuję, znowu wyrażam swoją pokorę, a dziękuję niekoniecznie osobie, dziękuję, <laughs> może nie tyle niekoniecznie, co dziękuję nie tylko osobie, która mi coś dała, ale dziękuję również życiu, losowi i to jest tylko wyraz, czy Bogu, jeśli ktoś woli myśleć w ten sposób, ale jest to wyraz podziękowania również innym osobom, które miały na to niebezpośredni wpływ, które to osoby dzięki kontaktom z tą jedną osobą, która nam sprezentowała na przykład, nie wiem, odtwarzacz M P trzy, że kontakty z tamtymi osobami tak ukształtowały tą jedną, że ona zdecydowała się nam pomóc. Także dziękujemy nie tylko tej osobie, ale przez naszą postawę dziękujemy właśnie życiu, czyli temu wszystkiemu, co się stało, a co doprowadziło do tej, do tej sytuacji. Ta, dziękuję również sobie, dziękuję również sobie za swój wysiłek, bo poprosić o pomoc, poprosić o coś to jest duży, duży wysiłek, tak? Wiemy o tym na co dzień, bardzo trudno jest o coś poprosić, przyznać się do tego, że potrzebujemy pomocy i nie ze wszystkim sobie radzimy. Więc dziękujemy również sobie za swój wysiłek, ale słowo dziękuję jest też, też jest ważne z innego powodu. Tym powodem jest docenienie, docenienie tego, że coś dostałem i zwrócenie naszej uwagi na ten fakt, bo mm, jeśli coś, jeśli dostaję dużo rzeczy w życiu, to tego nie zauważam. Tak jak dzieci nie zauważają, ile dostają, kiedy rodzice właśnie pracują, płacą rachunki, dają zjeść, jest miejsce do spania, dach nad głową, nie kapie, ciepło, są ubrania i wszystko. I to się ma od samego początku na co dzień i wtedy się troszeczkę tego <laughs> nie docenia. Tak więc to, to, to właśnie działa na tej zasadzie. I później, kiedy na przykład da nam coś jedna, druga osoba, no to nie zauważamy, nie zauważamy tego i stąd bardzo prosta droga do, do tego, żeby zacząć myśleć, kurde, w moim życiu spotykają mnie same kiepskie rzeczy, ja nic nie dostaję. Znam takie osoby, które dostają naprawdę bardzo dużo, dużo osiągają, ale Nie zauważają tego kompletnie. I jedną z dróg do tego, żeby zacząć to zauważać, ile ja w życiu mam, jest dziękowanie. Na początku to, nie, jeśli nigdy tego nie robiliście albo robicie bardzo rzadko, to nie, nie będzie z takim poczuciem waszej stabilności, jedności psychofizycznej i z głębokim szacunkiem dziękowanie, ale chociażby zamarkowane, <laughs> że tak powiem, chociażby powiedzenie tych słów dziękuję, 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 samo to, że się przyzwyczaicie, później zaczniecie czuć, o co w tym tak naprawdę chodzi i kiedy, kiedy coś dzięku-, za coś dziękujecie, pozwalacie sami sobie dostrzec, że coś otrzymaliście. To buduje, pomaga zbudować też naszą pewność siebie, właśnie dlatego, że ja widzę, o kurczę, tyle ja mam, tak? Tyle ja mam. Tak samo jak słówko proszę, które pozwala mi dostrzec swoją siłę tak naprawdę, tak? Bo swoją siłę możemy dostrzec tylko kiedy widzimy własną słabość. Odważni możemy być tylko w chwili strachu. Jeśli się nie boję, to ja nie byłem odważny, zrobiłem coś o tak, tak? Więc nie byłem w ogóle odważny, więc tylko w obecności, yy, w obecności zła możemy pokazać dobro, tylko w ciemności może zabłysnąć świeca. Yy, także tylko wtedy, kiedy pokażemy własną słabość, nie radzę sobie z tym, pomóż mi, pokazujemy, jak naprawdę jesteśmy silni, bo to jest trudne, trudne przyznać się do tego, że z czymś sobie, yy, z czymś sobie nie radzę, pomimo tego, że próbowałem wielokrotnie. Tak samo słówko dziękuję powoduje, że my dostrzegamy, że jednak mam bardzo dużo, że jestem wartościowym człowiekiem, bo dużo osiągnąłem i to buduje moje poczucie własnej wartości. To buduje moją pewność siebie. To jest naprawdę bardzo ważne. Pewność siebie jest kluczem do wszystkiego. Naprawdę z tego wynikają wszystkie problemy fizyczne, psychiczne i jakie tylkokolwiek sobie nie znajdziecie. Wszystkie problemy należące do, do tych dwóch stref. Wszystko wynika z braku pewności siebie. To jest klucz do wszystkiego. Także bądźcie pewni siebie, bądźcie na co dzień, codziennie rano wybierzcie jeszcze raz. Będę pewny siebie. Poproszę, podziękuję.